Jagna Marczułajtis-Walczak podsumowała na Twitterze Igrzyska Olimpijskie w Pekinie. Zrobiła to w dość brawurowy sposób. Posłanka Platformy Obywatelskiej i była snowboardzistka chciała dowieść, że za rządów Platformy Polacy odnosili więcej sportowych sukcesów i na tle swoich poprzedników PiS wypada blado. Brązowy medal z Pekinu przywiózł jedynie Dawid Kubacki. Bliscy triumfu byli także Piotr Michalski i Kamil Stoch, którzy otarli się o podium. Zakończyły się zimowe Igrzyska Olimpijskie. Nadszedł czas na polityczne podsumowanie, napisała na Twitterze Marczułajtis-Walczak i przypomniała dokonania medalowe z ostatnich szesnastu lat. Najlepiej Polacy radzili sobie w Vancouver w dwa tysiące dziesiątym roku, sześć medali, w tym jeden złoty, i w Soczi w dwa tysiące czternastym roku, sześć medali, w tym cztery złote. Dużo gorzej było za rządów PiS. Marczułajtis-Walczak chciała uderzyć w Prawo i Sprawiedliwość, a uderzyła w samą siebie. Jej tweet spotkał się z bardzo negatywną reakcją. Posłance postanowiła odpowiedzieć także Ewa Bilan-Stoch, chyba ktoś się pani włamał na konto na T T, skomentowała żona skoczka. Wtórowali jej inni twitterowicze, podkreślając, że Marczułajtis, gdy jeszcze jeździła na snowboardzie, nigdy nie zdobyła medalu olimpijskiego, a miała kilka okazji, między innymi w Nagano tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, Salt Lake City dwa tysiące dwa i w Turynie dwa tysiące sześć. A pani nie zdobyła medalu ani za P O, ani za PiS, wstyd.